Witajcie, teraz Wam pokażę, jak zrobić kogiel mogiel, który jest bardzo dobry na gardełko. Jak przychodzą takie zimne dni lub też zmiana temperatur na dworze, niektóry z nas boli gardło <clears throat> i od czasu do czasu pokasłują. I nie ma to nic wspólnego, jak niektórzy twierdzą, z paleniem papierosów. Po prostu nasze gardło jest nadwrażliwe na niektóre czynniki i szybko możemy je wyleczyć właśnie koglem moglem. I teraz przygotowywujemy sobie szybciutko kogiel mogiel. Co do tego potrzebujemy? Do przygotowania kogla mogla, kogela mogela potrzebujemy jajka. Najlepiej, żeby to były zwierzęce jajka od kury, szklaneczkę na białko, bo będziemy tylko potrzebowali żółtka, jakiś fajny kubeczek, 3 łyżeczki cukru, raz, dwa, trzy łyżeczki, kapkę cytryny, a raczej soku z cytryny i pomoże nam elektryczny mikser, a jak nie, to może nam wystarczyć jedna łyżeczka. Teraz zabieramy się do przygotowywania kogela mogela. Oddzielamy żółtko od białeczka, tak żeby tam żadna nam nie została skorupeczka. Dla tych, co lubią koszer, mają uwagę zwracać na to, żeby tu nie było krwi. Tak. Drugie jajeczko to samo, patrzymy i przekręcamy, żeby nam się tutaj nie połączyło, nie rozlało żółtko z białkiem. Wywalamy. Tak. Dodajemy teraz 3 łyżeczki cukru. Jedna łyżeczka, druga łyżeczka, trzecia łyżeczka. Wyciskamy, tylko nie z całej sił, odrobinę soku z cytryny. Już wycisnęliśmy. Odstawiamy to, co nam jest już niepotrzebne i przystępujemy do ucierania. Ucieramy tak długo, aż będzie tutaj jednolita masa. Już ubiliśmy na jednolitą masę. Kogel mogel jest gotowy. Życzę smacznego.